Długo zastanawiałam się, jak opowiedzieć Wam ten dzień i wieczór z naszego życia. Spójrzcie na rozparte i leniwie ziewające guźce.
Tymczasem Grzesiu rozmawia z buszbaczkiem. Kochaniutki, nie, tędy nie wolno, wiesz?
Ten próbuje nowych ścieżek dojścia.
Za garażem to nie.
Buszbak unika konfliktu ze stadem gnu, które zgromadziło się pod tarasem.
Co wy tu dzisiaj? Rośliście, tak.
Młode, ubiegłoroczne antylopy gnu próbują swoich sił w starciu z guźcami.
O. Guźca można pogonić.
Zawsze jest dobry moment na jakąś walkę.
Bardzo ładnie. Przepychanki.
Za to tutaj zapanowała ptasia sielanka. Turaki z dzióbków sobie wyjadają. Natomiast ten oto młody buszbak przez cały dzień jest przeganiany przez wszystkie zwierzęta i stara się znaleźć sobie miejsce przy samicach kudu.
A buszbak na dostawkę.
Zebry jak to zebry.
Nie ma.
Poszturchiwania i przepychanki. A oto przed wami guźcowa samica, czyli mistrzyni matczynej cierpliwości. Zawsze próbuje wyżebrać coś dla swoich młodych, a gdy brakuje jej sił, kładzie się spać.
Ktoś tu czeka na gałęzi.
Bywa też, że znajdzie się jakaś mała natrętna ptaszynka, która żąda usług tu i teraz.
Nie możesz doczekać, to proszę, już jest pierwsza część pokrojona, już tu przylecisz.
A ciekawe, na co czeka? Już w ogóle się nie... Nie krępujecie się już w ogóle? Co tam mi tutaj plujesz?
Tu ludzie siedzą, a nie tak, że ty plujesz na fotele.
Na fotele mi to plujesz.
Jest śliczny z tym czubem takim.
No tak, kultury to w buszu nie ma.
Możemy śniadanie zjeść my czasami też?
W pokoju.
Fitok ściemniacz. Nadszedł czas na młode, pasiaste pokolenie buszu.
Bardzo ładna jest, jeszcze taka puszysta.
Nie znają strachu przed ludźmi. Człowiek i zwierzę żyli na tym obszarze wspólnie od zawsze.
A, przyjdź znowu.
Ponownie leżanko i wypoczywanko. A tu mangusty, które mają właśnie przerwę w polowaniu i postanowiły ten czas spędzić na naszym tarasie.
Odpoczywasz sobie?
Do tego zawsze można spróbować przekroczyć granice, które stawiają ludzie.
Ciekają. Oj, smyki, smyki. A co ty tutaj? Tutaj nie wolno, smyku.
Tutaj się nie wchodzi.
I kolejne hipnotyczne spojrzenia. Młode mangusty próbują swoich sił przy reszcie stada.
No chodź, masz.
Uczą się szybkich reakcji przy zdobywaniu pożywienia. A całemu zamieszaniu przygląda się mały, niezwykle uroczy buszbak.
No co się patrzysz?
Ponownie mangusty przeczesują teren w celu poszukiwania pożywienia.
Poluj, poluj.
Jest czas polowania, jest czas toalety. To niezwykle pożyteczna symbioza. Może i mangusty nadmiernie korzystają z naszego domu, ale jednocześnie zjadają węże i skorpiony.
Szukaj, szukaj wężów.
To nie dźwięki natury, to sąsiad próbuje odpalić swojego diesla.
Męczy samochód. Co wy tam odstawiacie na tym tarasie?
Cześć, Maniuś, jesz sobie mróweczki, tak? Jedz sobie, słoneczko, jedz.
Spacerują również warany. Powiem wam w tajemnicy, że Maniuś czasami zjada myszy, które dostają się do nas do domu. Tu oto staliście się świadkami symbiozy guźca z kojącym chłodem betonu. Zwierzęta chętnie korzystają z takich udogodnień.
To jest gospodyni, która zajmuje się swoim stadem. O, i takie małe macie. Fajne!
Żyrafa domowa.
Żyrafy natomiast są długimi indywidualistami i nie lubią, jak się na nie patrzy i do nich mówi.
Czemu wy tak tupiecie normalnie? Po cichu nie można.
Jedyna przyczyna, dla jakiej akceptują nasze towarzystwo, to to pyszne drzewo.
Więcej was mama w tym buszu nie miała? A widzisz, co przyszło?
Zwierzęta nie lubią również, gdy tracimy czas na niepotrzebne zajęcia, jak na przykład rozmowy telefoniczne.
Właśnie teraz przyszły, bo pytają się, czemu gadacie, a nie dajecie nam nic do jedzenia.
No właśnie.
Dobra.
Kolejka, kolejka jest.
Wytłumaczyć, że mi się tu nie chce do nich iść, no.
Bo zimno dzisiaj i pada.
I co, przyjść?
Tak, Grzesiu, no pospiesz się.
Jakie nietypowe.
Nieopodal niezwykle przyjemne usuwanie kleszczy. Wśród odwiedzających nas zebr jest jedna z hipnotycznym znaczkiem na głowie. Nazwaliśmy ją Kaszpirowski.
Kaszpirowski jest.
Masz. No.
Wokół cała masa różnorodnych dźwięków. Nadchodzą samice kudu, które poruszają się w towarzystwie swoich młodych.
A kto tu przyszedł? Dzioborożec zaanektował ziarno. Usiadł sobie na nim po prostu.
Zdarzają się również nastroszone i humorzaste ptaszyska.
Tu ziarno dla ptaków jest, nie jest tego. Co ty tu robisz?
Dzioborożec prawdopodobnie wstał dzisiaj lewym skrzydłem.
Strasznie jesteś nastroszony jakiś taki duży. Nie marudź, dostałeś nowe ziarno, masz tam piętro wyżej. Tak, piętro wyżej.
Zostaw to.
I te niekończące się dyskusje. Z dachu zwisa puszysty ogon galago.
Cześć, dachowcy.
Te małe brzdące są lepsze w monitoringu nawet od kamer.
Dostrzegają zbliżające się węże na długo przed tym, gdy jesteś w stanie je zobaczyć.
Kolano do stołu. Patrz, jak tam to guziątko go poszturchuje. Guziątko, a ty, że tak powiem, strachu nie masz?
Niektórzy próbują swoich sił w budowaniu konfliktu z większymi i silniejszymi.
Jak się zaraz wkurzy antylop na ciebie, już mu, że tak powiem, kopyto drga. Po prostu jesteś królem cierpliwości. <laughs> Jeszcze guziątko próbuje. O rany.
Nadszedł wieczór i powoli swoją aktywność zaczynają nocne zwierzęta.
Co ty tam tak, Smyku, obserwujesz?
To nie kot, tylko żeneta. Grasują na naszym tarasie każdego wieczoru. A my powoli zbieramy się do oglądania wieczornego filmu i z wami widzimy się w kolejnym odcinku przygód z afrykańskiego buszu.